Elo, elo widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć. A w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie nowe Void Chesty, a mianowicie mam na dzisiejszy odcinek przygotowane tysiąc kluczy i zobaczymy, czy uda nam się dropnąć nowego Huge Holographic Cata, który na dzisiejszy moment jest warty w wersji normal sto pięćdziesiąt dwa miliony. A jeżeli nie normal, to może golden albo rainbow. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. Dlaczego mam tylko tysiąc sztuk kluczy? Bo wiecie doskonale, jak ja robię openingi, to robię duże. Z racji tego, że no nie, że są drogie, no ale to też sto pięćdziesiąt milionów za klucz. Tylko z racji tego, że chcę na początku przetestować te klucze, czy one są w ogóle opłacalne. Więc otwórzmy sobie pierwsze podejście, co mamy, no tutaj akurat kiepsko, ale dobra, w ogóle co mamy w tym czeście oprócz tego huge'a? Czekajcie, odejdźmy, sprawdźmy na szybko. No fajne jest to, że mamy nowego huge'a w wersji Golden, Rainbow i zwykłej. Tutaj no nic ciekawego nie mamy, siedem rollsów, to tak jak chyba zwykle. No druga strona nic ciekawego, trzecia strona również nic ciekawego tutaj nie mamy, czwarta strona, no też nic ciekawego. Piąta niezbyt, szósta również niezbyt. Zobaczmy, co będzie na tej siódmej i ósmej. No siódma już wygląda ciekawie, bo jest tornado, jest tsunami. I no tutaj chest, spell, overload i royalty. Czyli tak naprawdę celujemy albo chest spell, albo huge'a, tak jak w każdym cheście. A mamy na przykład taką piękną fortunkę. Dobra, zobaczymy. Ja liczę na chociaż jednego huge'a. Jakby ktoś pytał, czy otwierałem już tego chesta, no otworzyłem sobie z około stu kluczy. Niestety ze stówki nic nie poleciało, więc dzisiaj przygotowałem tysiąc, może z tysiąca coś poleci ciekawego. Jeszcze chciałem spróbować te Void Spiniwelle, ale powiem wam, że totalnie mi te tikety nie dropią. No nie wiem, ani jeden ticket do tej pory mi nie dropnął. Ja nie wiem, czy tylko da się je kupić za robuxy, czy o co tutaj chodzi. Bo widzę, że tutaj normalnie można je kupić za robuxy. pięć ticketów, dwieście pięćdziesiąt robuxów, no ale to się nie opłaca totalnie. To już sobie wolę na techu otwierać, nie wiem, możecie wy napisać w komentarzu, czy jest jakiś sposób na dropienie tego, bo ja totalnie nie mam pojęcia. Dobra, ale póki co zabieramy się za otwieranie, może uda się tego huge'a dropnąć. Bo powiem wam tak, że mój widz wczoraj robił opening i z dosłownie kilkuset kluczy dropnął normal i rainbow wersję, a rainbow jest na ten moment warta dziewięćset milionów, więc też tutaj nieźle poleciał. No i ja podobnie celuję, ja chcę normal, golden i rainbow. Nie no, oczywiście żartuję, chciałbym chociaż jednego huge'a i będę spełniony, powiem wam. Bo ten opening kosztował mi około właśnie te sto sześćdziesiąt milionów, huge jest tyle samo warty, więc byłbym na zero. No ale jeżeli dropnie rainbow, to też nie będę narzekał. Dobra, już ponad pięćset kluczy za nami, dokładnie pięćset pięćdziesiąt kluczy i czy dropną nam huge? Sprawdźmy, zjedźmy sobie tutaj na dół i niestety huge'a jeszcze do tej pory nie mamy. Może jakiś ultimate'ik nam poleciał, również nie, także no aktualnie z ponad połowy kluczy nic ciekawego.
Jakby ktoś pytał, jaką mam masterkę, no praktycznie na osiemdziesiątym levelu. No brakuje nam minimalnie tego osiemdziesiątego, ale to nic nam nie zmieni, bo to daje nam lepszy loot na Crystal Chesty i Tech Chesty. Dopiero na dziewięćdziesiątym levelu mam na Void Chesty. Także tu nic nie zmienia, no powiem wam tak, no ja mam jakiegoś niefarta chyba do tej skrzyneczki ewidentnie. No dobra, zostało jeszcze czterysta pięćdziesiąt, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Proszę Preston, chociaż jeden huge'ik, jeden huge'ik, jak dropnie daję go na losowanie, obiecuję Preston. To daj dla widza chociaż, Prestoniku, proszę cię. No i co? Jeszcze godzina otwierania. Właśnie powiem wam tak, najgorsze jest to, że nie możecie zostawić sobie tutaj A F K. A dlaczego? Ponieważ ten chest często się baguje. Tak jak na przykład teraz widzicie, dół jest u góry, a góra jest na dole i po prostu no nieraz podskakuje tak do góry, że nie da się go otworzyć, musisz resetnąć serwer i od nowa otwierać. Ja już tak trzy razy musiałem resetować serwer, żeby otwierać tego chesta, także A F K nie da się tu totalnie ustawić. No chyba że to naprawiam jakoś na dniach, no póki co niestety cały czas muszę siedzieć i obserwować te otwieranie. Dobra, zostało mi ostatnie dziesięć kluczy, więc pomyślałem, że te dziesięć kluczy ostatnich otworzymy wspólnie i powiem tak, czy coś dropnęło? Zaraz sobie zobaczycie. Ale z takich ciekawostek dowiedziałem się od znajomego, że ponoć szansa na huge'a z tej skrzynki to jest około jeden na tysiąc. jeden na tysiąc, czyli jak ja otworzę tysiąc skrzynek, to będzie huge'ik. No, czy dropną, no to chyba sami już wiecie, ale zaraz wam pokażę, tylko dokończymy te klucze tutaj, otwieranie, ile tam kluczy, a już nie mogę otwierać, bo muszę skakać, no właśnie o tym mówię, że to się tak baguje strasznie. A zostało mi kluczy pięć, pięć, szczęśliwa piątka, zobaczymy, czy to szczęśliwa, czy pechowa, otwórzmy sobie. No może akurat z tych pięciu poleci, byłbym totalnie zaszokowany, ale zobaczmy, zobaczmy, już tylko trzy nam zostały. Uwaga, uwaga, co my tu mamy? Coin Potion, Coin sześć, wow, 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 ale dropik, let's go, let's go, let's go. Czy tutaj coś jest? Strong Petsy, niestety nic i chyba ostatni cześcik, o ile się nie mylę, tak, ostatni cześcik i czy mamy huge'a? No niestety Happy Petsa mamy. Ale czy dropnął nam nowy huge? Zjedźmy sobie na dół i uwaga, no niestety nie dropnął, nic totalnie tutaj nie mamy. Czy może jakiś ultimate'ik nam poleciał? Chyba nie, tak samo. No dosłownie nic ciekawego, widzowie, szczerze wam powiem, nic totalnie ciekawego. Ale czy cześcik jest spoko? No powiem tak, jeżeli te klucze stanieją do około pięćdziesięciu tysięcy gemów, to może nawet warto będzie je otwierać. Póki kosztują sto pięćdziesiąt, to moim zdaniem nie warto. Wiadomo, szczęście jest różne, jeden dropnie z dziesięciu kluczy, jeden ze stu, jeden z tysiaka, jeden z dziesięciu tysięcy. Yy, Chodzi mi tutaj o huge'a. No ale wiecie, to jest zależne od szczęścia. Ja otworzyłem na dzisiejszym odcinku tysiąc kluczy, nic mi nie poleciało. Możemy jeszcze pięć Global Event Giftów otworzyć sobie tak o na odcinku, bo ostatnio otwierałem i dropnął mi Rainbow ten huge, którego sprzedałem za dwa kropka dwa biliona. Może dzisiaj to się powtórzy, uwaga, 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 proszę. No overloadzik poszedł, spoko, overloadzik też jest git, ale huge'a niestety nie mamy. Czy ja coś jeszcze mam do otworzenia? Rainbow Mini Chest to raczej nie. No także to chyba tyle, widzowie, w dzisiejszym odcinku.
Podsumowując, czy wyleciał nam huge albo coś fajnego? Nie, ale to nie znaczy, że wam nie wyleci. Sami możecie sobie kupić takie, nie wiem, sto, dwieście, pięćset, tysiąc kluczy i pochwalić się w komentarzu, co wam wypadło. No dobra, na ekranie teraz macie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie, mordeczku, ci gratuluję i nagroda powędrowała już do ciebie mailboxem. A dzisiaj również będziecie mieli u mnie konkurs, a mianowicie do wygrania jest Huge Wizard Westie. Taki oto pan z różdżką. Jeżeli chcecie go wygrać, jedyne co musicie napisać wasz nick oraz dopisać słowo pogoda. Nie wiem czemu tak losowo. No i w następnym odcinku tradycyjnie wybierzemy sobie zwycięzcę tego losowania. A póki co to na tyle dzisiaj. Dzięki serdeczne za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka i co? Siemanu!